W miejscu dzisiejszego pałacu pierwotnie istniały dwory drewniane. W latach na zlecenie Aleksandry Ogińskiej pałac gruntownie przebudowała, przebudował architekt Stanisław Zawadzki. Bywali tu przedstawiciele znamienitych polskich rodów, prawnicy, Potoccy, bohaterzy narodowi, w tym Tadeusz Kościuszko, poeci epoki Oświecenia Julian Ursyn Niemcewicz, Franciszek Kniaźnin, Franciszek Karpiński, a także król Stanisław August Poniatowski. Po śmierci Aleksandry Ogińskiej majątek po niej odziedziczyła Iza- Izabela Czartoryska, która w tysiąc osiemset siódmym roku zamieniła dobra siedzkie na dobra rządowe na Lubelszczyźnie. Od tego czasu pałac stał się obiektem użyteczności publicznej. W czasach wojny światowej został spalony. W trakcie od, odbudowa, odbudowy w przekształcono w stopniu znaczącym wnętrza, dostosowując je do potrzeb nowych użytkowników. Obecnie pałac jest administrowany przez Uniwersytet Siedlecki.